Cześć, słuchajcie, dzisiaj odwiedził nas prezes Autoplacu Marcin Korzeniewski.
Cześć, witam Was i Ciebie, Norbercie.
Witam, cześć. No i zadajecie, słuchajcie, dużo pytań, jak z tym autoplacem, od kiedy jest autoplac, ile osób prywatnych, ile firm jest na tym autoplacu, jak to wszystko wygląda. No, także ja tutaj właśnie mam takie pytanie, od kiedy jesteście jako autoplac?
No leci nam piąty rok, więc już troszeczkę minęło, ale zawsze mówimy tutaj z chłopakami i gdzie tylkokolwiek jesteśmy, to opowiadamy, że tak właściwie te trzy lata temu to jest taki właściwy, fajny, fajny start Autoplacu, dlatego że wtedy zaczęliśmy tworzyć dział handlowy, czyli wyszliśmy tak naprawdę, wyszliśmy tak naprawdę do Was. Dzisiaj jest dziesięć jedenaście osób, które pracują i w terenie, i na słuchawce. No i ambitnie, dzień, dzień po dniu, każdego dnia właściwie kontaktujemy się, spotykamy, słuchamy, co do nas mówicie, staramy się różne rzeczy zmieniać, rozwijać po to, żeby ten autoplac był coraz bardziej atrakcyjny, żeby działał, żeby, żeby no po prostu coś się, się zmieniło na tym rynku, bo taką misję troszeczkę mamy.
Coś nowego, coś nowego, dokładnie.
Tak.
To ile już jest aut na autoplacu?
No już jest sto, ponad sto sześćdziesiąt tysięcy, ten taki naprawdę aktywny wzrost zaobserwowaliśmy z końcówką zeszłego roku, a przede wszystkim w pierwszym kwartale tego roku. No na rynku, jak wiecie, wszyscy się troszeczkę pozmieniało, czyli ceny w konkurencyjnych portalach są bardzo, bardzo wysokie. U nas od zawsze tak było, jest i będzie, że te ogłoszenia są za zero, więc naturalnie no, ogłoszenia, ilość ogłoszeń zaczęła wzrastać, ale co nas najbardziej cieszy, to nie są ogłoszenia już w większości od, od biznesu, czyli od dealers i, i komisów, ale także Jan Kowalski naprawdę zauważył nasz portal.
Dokładnie.
Mamy już ponad czterdzieści pięć tysięcy ogłoszeń, tak, ogłoszeń prywatnych.
No to już jest sporo.
No i czemu nas to cieszy? No bo z jednej strony wystawiają, ale z drugiej strony szukają. No bo jak już wiedzą, że ten autoplac jest, jak już znaleźli, jak już widzą, że fajnie się...
No wy tam widzicie, wy tam widzicie, tak? Od, od tyłu, że tak można powiedzieć, że ten ruch jest tam coraz większy.
Tak, tak. Dokładnie tak, ten ruch jest coraz większy, e, o czym też świadczą wyniki e, organicznego wyszukiwania, e, bo, bo tak jak zawsze sobie porównywaliśmy to z ruchem, e, ruch organiczny z takim ruchem reklamowym, no bo oczywiście też musimy mieć gdzie, gdzieś ten ruch napędzać, to mniej więcej to zawsze szło, tam można by było porówni, a teraz ten ruch organiczny bardzo mocno wystrzelił, e, więc z tego się cieszymy, no bo to po prostu wskazuje na to, że ten rozwój autoplacu jest rzeczywisty.
Poszedł do góry. Czyli cały czas się coś dzieje. No bo tutaj mówię, czterdzieści pięć tysięcy osób prywatnych, które wystawiły samochody, no to już jest naprawdę sporo, tak?
Tak. Tak, i nie mówimy tu oczywiście o takim, że od stycznia czy od grudnia czterdzieści pięć, tylko w stałej ofercie te, te, te samochody oczywiście się wymieniają.
Cały czas.
Sam chyba nagrałeś taki, pamiętam, filmik, w którym po-, porównywałeś nas z innym portalem i mówili, mówiłeś, no faktycznie warto, słuchajcie, warto szukać na Autoplacu, bo tych, te samochody są po prostu...
Tak. Są inne, no oczywiście. No, my szukamy jako sprzedawcy i osoby prywatne szukają no, jakiegoś źródła sprzedaży, a na tych portalach, no, o których tutaj mówimy, konkurencyjnych, nie, już pewnie się domyślacie.
Tak.
No tak, no bo coraz głośniej się robi, tak? No, <laughs> robi się, robi się coraz drożej i nawet to odczuwają prywatne osoby, bo tak jak ostatnio zauważyliśmy tutaj, że coraz więcej osób ma nawet kartki na samochodach, tak, że nie wystawia, a tutaj jest portal, gdzie możecie to zrobić no naprawdę za darmo na autoplac kropka p l.
Nie daj się omotać. <laughs> Tak.
Jeżeli chcecie mieć no, wyróżnione auta, czyli gdzieś tam mają wskoczyć, być bardziej widoczne, no każdy z czegoś chce żyć, moi drodzy, i to są już dodatkowe płatne rzeczy, no ale to jest normalna sprawa, tak, że
No, ale to jest na... To jest naturalne, wiele osób nas i prywatnie, jak się gdzieś tam spotykamy oczywiście ze znajomymi, czy, czy wy jako biznes jesteśmy na spotkaniach, to, to nas o, o, o to pytacie. No można, no naprawdę można, ja nawet występuję na, czasami na różnych prelekcjach, wystąpieniach i tak dalej i opowiadam o tym, że ten biznes motoryzacyjny, portal ogłoszeniowy można pro-, prowadzić za darmo. No bo, no bo można pewną podstawową funkcjonalność, czyli wystawienie tego ogłoszenia dać za darmo, a zarabiać na czymś innym. No, no po prostu mamy wyróżnienia, mamy podbicia, mamy partnerów, mamy reklamy i tak dalej, i tak dalej.
no oczywiście to musi...
To wszystko można... Myślę, że autoplac kropka p l udowadnia, że można to robić, bo funkcjonujemy, tak jak zapytałeś na samym początku, od pięciu lat. No, no chyba nikt z, o zdrowych zmysłach nie, nie, nie robiłby to po prostu charytatywnie, nie? Także znaleźliśmy swo- swoją metodę.
Nie no, zgadza się, no zgadza się, no ale wszyscy krzyczą, że jak urośniecie, to będziecie brać już duże opłaty
Niedawno właśnie miałem takie spotkanie, dzisiaj, dzisiaj przed Tobą byliśmy i te, też, też mi zadawano to pytanie. Ja zawsze mówię, mamy to D N A janosikowe, e, nauczyliśmy się to robić e, i, i naprawdę e, nie trzeba brać pieniędzy za wystawienie ogłoszenia po to, żeby z satysfakcją, to po pierwsze, bo, bo, bo robimy to naprawdę z dużą satysfakcją, z celem, do którego dążymy, no i robić to za darmo, bo można to, te, te zyski, te, te, te pieniążki czerpać po prostu z innych źródeł.
<laughs> z innych źródeł. No dokładnie.
Tak to wygląda.
No i cały czas się powiększa, no bo było naprawdę niedawno, jak sobie obserwowałem, bo obserwuję sto tysięcy, tak, jeszcze chyba w tym roku, w tym roku?
Tak.
W tym roku było sto parę tysięcy osób i to wskoczyło nagle do sto, z ogłoszeń, tak, sto, sto sześćdziesięciu.
Z ogłoszeń. Tak, na samy, na same, tak, na, na końcówce dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy około stu do stu dwudziestu tysięcy ogłoszeń, teraz jest to sto sześćdziesiąt i ponad. I szczerze mówiąc, to na pewno nie jest ostatnie słowo. To nie jest ostatnie słowo, bo ludzie szukają. No, To, co ty powiedziałeś, też inne znane, znane osoby, które nagrywają na YouTubie czy na TikToku, wskazują na to, że ostatnimi czasy samochodów, które pojawiają się gdzieś tam na ulicach z kartkami, jest coraz więcej, więc ci ludzie naprawdę szukają.
Dokładnie.
Wpisując w wyszukiwarkę e, na przykład darmowe ogłoszenia motoryzacyjne, to naprawdę znajdują autoplac. Też pewnie nie wiesz, e, ale generalnie ostatnimi czasy e, w top dziesiątce mamy dwadzieścia tysięcy fraz. My cały czas pracujemy nie tylko nad tą ilością, tak, nie?
Widziałem. Bo, bo ostatnio mi się wyświetliło. Coś szukałem i fajnie, bo autoplac wyświetlił się na samej górze wyszukiwania.
Tak, tak. Dokładnie tak. I już mówię, to nie jest tylko wyszukiwanie, bo oczywiście można powiedzieć, że to są sponsorskie. Tak, są sponsorskie, niektóre, bo musimy mieć, ale to organiczne wyszukiwanie, to S E O, które poprawiamy, Piotrka pozdrawiam, bo, bo on z nami pracuje i nad tym codziennie to analizuje, daje sugestie do zmian i tak dalej. To znowu nasz dział I T, no, no to wszystko wprowadza, prawda? Więc jakby tu to się udaje. I dlatego te w tych top dwadzieścia, w top dziesięć te dwadzieścia tysięcy fraz, więc ludzie po prostu jakby szukając, wpisując pewne hasła, trafiają na ten autoplac już u samej góry i, i, i wchodzą. Więc dlatego mówię, że to nie, na pewno nie ostatnie słowo, no bo ta kula śnieżna jest coraz większa i, i, i ja myślę, że ilość, już nawet, ja nawet nie mówię, że dążymy do tego, co ma nasza największa konkurencja, bo uważam, że to jest bez problemu do przebicia.
No idziecie w dobrą stronę, to na pewno, tak?
Tak, tak.
Ja wczoraj nawet tutaj dostałem w komentarzu u siebie, że ktoś w końcu napisał i zadzwoni z autoplacu. Ja mówię, no to już się ruszyło, tak? To już jest jakiś sukces.
<laughs> Tak jest, tak jest.
A tak naprawdę wiadomo, że ja jestem też na TikToku, jestem też w jakichś innych mediach społecznościowych, ale ostatnio dostawałem tutaj maila o Range Rovera, o inne samochody, także widać, że to rośnie w siłę.
Mhm.
No i trzeba po prostu się przyzwyczaić, żeby ta pierwsza ta literka wpisując szukam samochodu była A i później już leciało autoplac.
Tak, tak. A, ale wiesz, ja tylko jeszcze jedno, jedno powiem, bo jeżeli mam okazję, że to tak naprawdę nie wszystko od nas zależy, nie? Jak sobie tak, ja tak podejdźmy do tego matematycznie. Autoplac ma około pięć tysięcy klientów biznesowych. Mówię tutaj o komisach i dealerach, tak? Swego czasu zapytałem właśnie, będąc na prezentacji, ile osób prywatnych codziennie dzwoni bądź przychodzi na plac sprzedażowy pytając o samochód. No i to padła odpowiedź, że to jest około pięć, pięciu osób. No to teraz jeżeli pomnożymy te pięć tysięcy punktów razy pięć osób, razy dwadzieścia jeden dni roboczych i razy dwanaście miesięcy, to wychodzi od, na to, że to jest około sześć milionów osób, które w roku szukają, szukają nowego swojego albo używanego, nowego używanego samochodu.
Dokładnie. Używanego, no ale swojego nowego używanego, tak jest.
Jaka to jest siła. Więc jeżeli tak naprawdę to wszystko razem e, zrobimy, no to będzie Ta zmiana, pozytywna zmiana na rynku motoryzacyjnym o wiele szybsza i, i, i naprawdę zauważalna.
No jest to przez media społecznościowe, wydaje mi się, że zostaliście też troszeczkę no, rozreklamowani, tak?
Jasne i za to bardzo dziękujemy.
Yy, o-, oczywiście tutaj jak najbardziej reklama, no i ta reklama w telewizji.
Myślimy o tym bardzo, sprawdzamy różne oferty, rozmawiamy nawet z różnymi. No wiadomo, do decyzji jeszcze trochę. Nie mówię, że to będzie, nie wiem, za miesiąc, dwa, albo nawet nie obiecuję, że będzie w tym roku i tak dalej. Natomiast no jeżeli tak będzie, to na pewno poinformujemy, na pewno to przekażemy, bo, bo gdzieś tam będziemy próbować po prostu różnych rzeczy, bo widać, że trzeba próbować, nie?
Czyli cały czas do przodu, cały czas do przodu, do przodu, fajnie.
Cały czas do przodu, pomysłami nie tylko rozwijającymi autoplac, ale właśnie też takimi, mówię, takimi rozwijającymi autoplac pod względem funkcjonalności, technologii i tak dalej, ale także oczywiście ta, jak ja to zawsze mówię, reklama dźwignią handlu. E, <laughs> no, sam wiesz.
Jakby nie było, to jest prawda, to jest prawda i wcześniej rozmawialiśmy, tak, jakie koszty, co niektóre firmy ponoszą za reklamę, tak, za reklamę, żeby zaistnieć no, no w świecie internetu, a jest to duży świat i żadna kartka na aucie, no niestety nie będzie miała takiej oglądalności jak auto w sieci, w internecie, tak, no to
Tak. Dokładnie tak. No i właśnie tutaj też jest bardzo ważne, dlaczego tak się nad tym wszystkim zastanawiamy i analizujemy. No bo dzisiaj tak naprawdę człowiek szukający samochodu, używanego przede wszystkim samochodu, ale nowego pewnie też, no nowego trochę inaczej, bo może po prostu jedzie do tego zaprzyjaźnionego, czy takiego dealera, którego zna i gdzieś tam jest w jego miejscu, w mieście, wie na jakiej ulicy i tak dalej.
no oczywiście.
Ale jeżeli chodzi o samochód używany, no to gdzie ci ludzie słucha, szukają tych samochodów używanych? No w internecie, nie? E, więc dlatego tak bardzo w tą stronę poszliśmy od samego początku i tak dużo tam zrobiliśmy. No ale fakt, zastanawiamy się, czy to już jest ten moment, gdzie trzeba patrzeć trochę w, inną w innym kierunku, żeby tych ludzi jednak troszeczkę złapać innych. E, no osiemdziesiąt tysięcy obserwujących na TikToku to, to już jest coś, na pewno to pójdzie już po prostu coraz dalej i tak dalej.
To już, to ja mam połowę, czterdzieści, także gonię was.
No, go, gonisz nas. E, więc generalnie tak, no TikTok, Instagram na pewno musimy e, coś tam jeszcze podgonić, tak?
Takie czasy, takie czasy, jak to mówią, trzeba być wszędzie, tak?
No, tak, tak. A telewizja zobaczymy. Nic nie obiecuję, nic nie zaprzeczam, e, ale, ale na pewno e, myślimy.
Fajnie słyszeć też, że
Myślimy i patrzymy.
i cały czas jest do przodu. To jest najważniejsze, bo mówię, ja widzę też to, obserwuję, wrzucam oczywiście wszystkie moje auta, są na autoplacu i tak jak już powiedziałem wcześniej, tak? No większość komisów, ja wiem, że tutaj ludzie powiedzą tak, bo to komisy, no ale to my sprzedajemy samochody używane, osoby prywatne jak najbardziej, no to nasza pełna oferta jest, tak? No bo dostajemy to za darmo, fajnie, bardzo się cieszę z tego, że jest taka możliwość, że możemy całą ofertę wystawić u Was tutaj na, na autoplacu.
Tak. Tak.
No bo na, Koszty, które są na platformach innych, to są po prostu kosmiczne ceny i to nie tylko my zauważyliśmy, ale także osoby prywatne, bo przyjeżdżają do nas, odsprzedają samochody, no bo mówią, zresztą u mnie w komentarzach pod filmikami jest, miałem wystawić samochód, to kosztuje tyle i tyle, tak?
Najważniejsze. Tak. No właśnie.
Już nie będziemy tutaj o cenach mówić, ale kosztuje tyle i tyle. To ja, wie pan co, pierwsza sprawa, nie chcę się męczyć z tymi klientami, a druga sprawa, jak ja mam wystawiać to auto pięć razy, to z tych, tej kwoty małej robi się duża kwota, tak?
Tak. Tak jest.
I co wtedy trzeba zrobić? No zazwyczaj się dolicza tą kwotę, tak? Którą się wrzuciło, bo tutaj ludzie też się kłócą, że a to zawsze ten ostatnia osoba kupująca, tak?
No, no.
Ten klient kupujący ponosi wszystkie koszty. Zazwyczaj, tak? No. I tak to jest. Jeżeli jest tutaj, mamy możliwość wystawienia auta za darmo, to możemy zrobić klientowi wtedy jakiś rabat, tak?
No, do, dokładnie tak. Natomiast ja najbardziej...
Chociażbyśmy nie chcieli.
<laughs> Ja najbardziej się po prostu z tego, jak tak mówisz, to, to wie... ja wiem, że wielu komisów i wielu dealerów jest z nami i najbardziej, na, naj, najlepsze jest w tym wszystkim to, że oni faktycznie wystawiają u nas całą ofertę na innych portalach i się na to naprawdę nie obrażamy. Jak muszą płatnych, to wystawiają, ale już tylko część. E, więc to jest najlepsze, że po pierwsze wystawiają wszystko u nas, a już naprawdę wisienką na torcie jest to, e, że mówią o tym swoim klientom, nie? Czyli klient dzwoni, przychodzi i mówi, gdzie pan to znalazł, no dobra, tam i tam, okej, super, bo tam jest moja oferta, a jak mówi o innym portalu niż nasz, to mówi dobrze to następnym razem, albo nawet teraz może pan wejść na autoplac kropka p l, czy podaje swoją pełną subdomenę i, i, i tam znajdzie pan pełną moją ofertę. I to naprawdę cieszy.
No.
E, wiesz, czasami tak e, ludzie mówią, a dobra, ale jak to zrobić, żeby jednak było jeszcze lepiej, nie? A ja tam wchodzę, patrzę, a na jego Facebooku linki, no niestety nie do nas, nie? Daj te linki na autoplac, nie? Użyj tego, bo to jest za darmo. Wspieraj nas tym, a zobaczysz, że za chwilę po prostu będzie lepiej, nie?
Ale to, co powiedziałeś, subdomena, bo nie wszyscy mają. Ja mam swoją stronę, tak? Ja robię tą stronę, ale to są koszty roczne, licząc na naprawdę.
Tak.
W tym roku, nie wiem, to było chyba około serwery, cała ta reszta, nie mówię o pozycjonowaniu, mhm. to jest tysiąc pięćset złotych utrzymanie takiej strony, tak? Ja nie mówię, bo ja sam robię tą stronę, ale zrobienie jeszcze przez firmę to kosztuje, wy macie subdomenę, tak jak u mnie cars siedem kropka autoplac kropka p l i ja mam swoją stronę, można powiedzieć, tak?
Tak. No. Tak. Kropka. Tak. Dokładnie tak. I każdy, każdy, każda, każdy biznes, każda firma, która do nas przychodzi, no to oczywiście tą stronę może sobie e, e, no wymyśleć, jaką chce. Najczęściej oczywiście jest to taka sama subdomena jak na innych, e, w razie czego, żeby to po prostu tworzyło całość.
Ale ma jeden plus. Jest za darmo.
Jest za darmo. Tak jest, jest za darmo.
<laughs> No tutaj powiecie, że za darmo, bo my krzyczymy za darmo i za darmo. Słuchajcie, to nie chodzi już to za darmo, tak? Bo to też się utarło, bo tutaj co niektórzy krzyczą też, że nawet jakby była jakaś kwota, to byśmy zapłacili. No ale nie ma tej kwoty, jest za darmo, to jest ten plus i, i tutaj wszyscy czekają, ale oni pewnie podniosą te ceny. Cały czas ja to słyszę pod swoimi filmikami. Ja tutaj z nikim nie chcę walczyć, ani tam po prostu ja mówię, Patrzcie, co jest tu i teraz, tak? Nie to, co będzie za dziesięć lat, bo za dziesięć lat to może będziemy sprzedawać, nie wiem, drony, samolotami będziemy handlować, świat się zmieni.
No teraz to już w ogóle nie wiadomo, co tu się, wy-, co, co tu się wydarzy, nie?
Patrzmy, co jest tu i teraz. No dokładnie, to szybko idzie tak do przodu, że...
Ale tak naprawdę my też y, słuchamy, co, co, co się dzieje. No tak a propos, to ciągle o tym za darmo, za darmo i za darmo. No i z czego...
No bo ja cały czas słyszę to za darmo, tak?
No, no, tak, tak.
Że jak można za darmo? Aha, dobra, no to mają z reklam.
No można na przykład jeszcze tak, jeszcze może tak e, o tym opowiem. Chodząc po rynku, handlowcy jeżdżą, dzwonią i tak dalej, okazało się, o Jezu, no bo tam wszyscy w tym TikToku, w tym TikToku, nie? I się okazało, że bardzo wiele osób no, nie, nie wie, jak to zrobić, tak? Nie, nie, nie ma tej siły przebicia, czy, czy, czy nie ma tej śmiałości do tego, żeby wyjść nawet przed, przed swój, na swój plac swo-, ze swoim telefonem, nagrywając swoje samochody.
Tak, tak, no już.
My też już stworzyliśmy taką usługę, e, która polega na tym, że na podstawie zdjęć klienta dwanaście, bo to trzy, trzy, e, trzy filmy w, te, w tygodniu składamy ze zdjęć, podkładamy pod to opis, ten opis jest czytany przez sztuczną inteligencję i za to bierzemy pięćset złotych netto, tak? Żadna kwota, a tak naprawdę buduje i ofertę klienta, i buduje autoplac, bo jakby też dla nas oczywiście to jest jakaś możliwość powiedzenia na, na końcu, że taką ofertę znajdziesz na subdomenie oczywiście klienta, ale na końcu tej subdomeny zawsze ten autoplac jest.
Oczywiście, no. Dokładnie.
Jeżeli ktoś chce zrobić to na podstawie filmu i nam prześle takie filmy, to, to tam jest chyba trzysta złotych droższe, więc naprawdę no są i, i tych klientów jest coraz więcej, ale to jest trochę na zasadzie, że my ich, im też pomagamy prowadzić ich biznes, rozwijając oczywiście świadomość istnienia autoplacu, więc jakby no tu, tu jest win-win za, za, za pieniądze, które no nie są na rynku, do, do, do takiej oferty na rynku nie ma, nie?
Zgadza się, zgadza się.
Ale to jakieś pieniądze są, więc jakby no, no, no nie trzeba oznaczy, od razu za to fu, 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 góry pieniędzy brać, a, a, a każdy jest zadowolony. Także no, no, no naprawdę.
No tak, tak jak mówiłem, nie każdy potrafi, nie każdy tutaj podejdzie do... Ja sam podchodziłem, <laughs> tak, ja sam podchodziłem, żeby nagrać na TikToka trzy miesiące.
Nie każdy ma takiego dimnika. <laughs> Tak.
Podchodziłem, brałem telefon, nagrywałem, wyrzucałem, no mówię, nie wrzucę, bo, bo się wstydzę, tak? No już na szczęście mi to przeszło, chociaż nagrywając takie materiały, no też mi jest pierwszy raz, można powiedzieć, taki materiał nagrywam dłuższy i dzisiaj tutaj na placu, no i do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić, tak?
Dokładnie tak.
A składanie filmików nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje, że to nagrywamy, to trzeba jeszcze, to jest czasochłonne, tak?
I czasochłonne, tak jest.
To wszystko kosztuje czas, czas kosztuje, tak?
Słuchaj, u nas to, to kosztuje, to, to, to kosztuje czas, u nas to jest osobny etat, tak, który, który po prostu się tym zajmuje, no bo naprawdę to trzeba poskładać, to trzeba zrobić z głową, to nie jest po prostu tak, że się wska-, no, no ty, ty o tym, ty o tym do, dokładnie wiesz, nie?
Czas to pieniądz, no. Jest roboty, to, to fakt. <laughs> Mogę powiedzieć sam od siebie, bo i moja żona może powiedzieć, bo ona cały czas mnie tam za ucho. Zostaw ten komputer, zostaw ten telefon, bo to jest non-stop praca, nie?
No, no wierzę, wierzę, wierzę w to.
I jeszcze trzeba odpowiadać na te komentarze.
Tak, bardzo ważna rzecz, to w tej usłudze też mamy, nie? No, no to wiadomo, to musi żyć, to, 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 to tym trzeba się zajmować, to nie można tak po prostu sobie zrobić i, i, i poleciało, nie? Znaczy, jeżeli ktoś tak myśli, to znaczy, że jest w błędzie.
Nie, to jest kawał, kawał ciężkiej roboty.
No.
No już prawie mówię swojego TikToka tutaj, bo te inne media też społecznościowe zaczynam. czterdzieści tysięcy półtora roku minęło, tak? Wydaje się, co to jest czterdzieści tysięcy osób. Z jednej strony jest to dużo, a z drugiej strony ktoś powie, ale mało, bo ktoś tam ma milion, nie?
No wiesz,
Jak z przebiegiem auta. Tu się robi czterdzieści, ale zaraz się zrobi milion albo dwa, nie?
no dokładnie, tego życzę.
Ale tu nie cofamy przebiegów.
<laughs> Tak jest.
<laughs> W ogóle nie cofamy, oczywiście, taki handlarski żarcik. Okej, to chyba by było na tyle, no wszystko, wszystko wiemy.
Tak jest.
Autoplac.
Jakby co, to pytania w komentarze i tyle.
Pytania są, my cały czas tutaj pytamy, dzwonimy, ludzie w komentarzach pytają, ja też yy, no gdzieś tam dzwonię, pytam się do Was, jak to będzie wyglądało, bo różne problemy wychodzą, tak?
Okej.
Ta szata graficzna też nie wszystkim pasuje, no bo też nie wszystkim pasuje ta szata graficzna, nawet tutaj rozmawialiśmy sobie.
Okay. Tak, tak. No myślę, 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 że jest przyzwyczajenia, no ale takie elementy, które ty mówiłeś, gdzieś tam pojawiające się wyposażenie u góry już jest zgłoszone, będzie rozwijane, opis pojawiający się do góry będzie...
Hmm? To, to nie ja, to, to, to klienci, to klienci tutaj, tutaj z TikToka właśnie oni...
Wiem, to tak, to, to więc bardzo dziękujemy. Znaczy, ja zawsze mówię, że tym właśnie autoplac no. stoi, nie? Jesteśmy wdzięczni za to, że, że nasi klienci piszą, nasi klienci mówią, przekazują, a my, ponieważ no, jesteśmy tu polską firmą, gdzie no, jakbyś przyszedł do nas, a byłeś u nas w biurze, no to pokazywałem moje biuro, a tam programiści, no więc jakby, jakby ta odległość i ta reakcja jest o wiele...
<laughs> Byłem tak. Tak, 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 tak. A to tak długo musi trwać, bo oni tam to wpisują tak długo, to nie można tak już zmieniam i koniec, kropka.
Nie. Na szczęście u nas za granicę zlecenie nie musi lecieć.
No, bo ja się śmieję tutaj, bo wszyscy myślą, że to jest takie zmiany, takie czasami drobne zmiany to jest troszeczkę pracy, nie?
No. Tak, to jest troszeczkę pracy. No może opo- opowiem, dlaczego to, to, to nie jest tak, że jak się coś po prostu... Bo można tak zrobić. Oczywiście można tak zrobić, że powiedzieć, dobra, to przesuń mi stąd tu, nie? To się tak by wydawało i generalnie jakby się nie myślało o całości, to tak można zrobić.
No tak, no.
No ale naprawdę, uwierzcie mi, to jest tak, że przesunięcie czegoś takiego może spowodować na przykład e, zupełnie złe wyniki w S E O, tak? Czy w tym, tak, to, to jest jakby na to trzeba uważać i od tego właśnie jest Piotrek, gdzie, gdzie po prostu my coś zgłaszamy, on musi zaopiniować, dobra, ale zróbcie to jednak tak albo tak, albo zmiany w linkowaniu i tak dalej, i tak dalej.
A.
No to wszystko ponosi ze sobą pewne, pewne skutki, pewne konsekwencje trzeba ponieść, jeżeli się to zrobi źle. Jeżeli się to zrobi dobrze, z głową, to po prostu może to troszeczkę dłużej trwa, ale efekt jest o wiele lepszy.
Ale działa, bo mówię, po ostatnim wpisywaniu autoplac wyskoczył. Mówię fajnie, tak, fajnie, no bo do tego dążymy, no.
Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Czyli będzie za darmo.
Tak jest.
Pozycjonowanie kosztuje, ale trzeba z czegoś żyć.
<laughs> Dokładnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Trzymajcie się. Do usłyszenia.
Cześć.
Cześć.